Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale BangroTech. Dzisiaj zrobimy sobie testy oraz recenzje ładowarek indukcyjnych do smartfonów. W naszych testach udział wezmą między innymi Samsung, ładowarka Spigen oraz ładowarka firmy hoco. A cały ten sprzęt, który tutaj widzicie, na testy dostarczyła nam firma mobile for You, która właśnie zajmuje się sprzedażą telefonów komórkowych, smartfonów i tego typu akcesorii. Ale link do ich fanpage'a umieszczę w opisie. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym Wam pokrótce omówić budowę każdej z tych podstawek. I zaczynając od hoco, e, warto zaznaczyć, że możemy ją nabyć w dwóch wersjach kolorystycznych, w wersji białej oraz w wersji czarnej, w zależności od naszych upodobań. E, jeżeli chodzi o samą budowę, naprawdę jest ona niewielkich rozmiarów, bardzo kompaktowa, co czyni ją niezwykle mobilną ładowarką. E, od góry pokryta gumowanym plastikiem z logiem firmy hoco, natomiast dookoła ramka z błyszczącego plastiku, a z tyłu znajduje się port micro U S B do podłączenia jej do adaptera sieciowego. Dookoła mamy też tutaj diody, które się aktywują w momencie, kiedy położymy na tej ładowarce nasz telefon. Od spodu mamy gumę antypoślizgową, dzięki czemu podstawka nie będzie się ślizgała na gładkich powierzchniach. Adapter, jakiego możemy tutaj użyć, to maksymalnie pięciowoltowego o natężeniu dwóch amperów, a na wyjściu dostajemy również pięć woltów o natężeniu jednego ampera. Niestety właśnie podstawka nie jest typu fast charge, czyli nie wspiera szybkiego ładowania. No ale niestety nie można mieć wszystkiego. W tej półce cenowej myślę, że nie jest to złe rozwiązanie, ponieważ ładowarka kosztuje w granicach osiemdziesięciu złotych. Spigen model F trzysta trzy W i w opakowaniu oczywiście mamy naszą podstawkę indukcyjną, przewód micro U S B do podłączenia do adaptera sieciowego oraz taki pad antypoślizgowy. Ładowarka wykonana w formie podstawki, pokryta lekko gumowanym plastikiem, który jest bardzo przyjemny w dotyku. Z przodu mamy oczywiście logo firmy Spigen, na dole mamy diody powiadamiające nas o poziomie naładowania akumulatora. Niebieska, nasza bateria wciąż się ładuje, zapalenie drugiej diody sygnalizuje o pełnym naładowaniu telefonu. Z tyłu mamy otwory wentylacyjne oraz port micro U S B do podłączenia jej do adaptera sieciowego. Ładowarka jest znacznie większa od modelu, który prezentowaliśmy wcześniej, natomiast nie jest to w żaden sposób na minus. Jest to duży plus, ponieważ posiada ona fast charge, czyli tak zwane szybkie ładowanie. Dodatkowo zostały zainstalowane w niej dwie cewki, co pozwala nam ładować telefon zarówno w poziomie, jak i w pionie. Czyli dla przykładu, e, skończyliśmy używać nasz telefon, podkładamy na podstawkę w pozycji pionowej, e, i on się spokojnie ładuje. Natomiast jeżeli oglądamy jakiś film, przeglądamy zdjęcia, w tym momencie braknie nam zasilania, kładziemy sobie go w poziomie na naszą ładowarkę, bez zbędnego kablowania oglądamy nasz ulubiony film czy serial dalej, a telefon się ładuje. Natomiast zasilimy ją adapterem o mocy pięciu woltów i natężeniu dwóch amperów bądź dziewięciu woltów i natężeniem jeden i sześćdziesiąt siedem dziesiątych ampera.
No i ładowarki firmy Samsung. W opakowaniu niestety oprócz samej podstawki nie znajdziemy nic więcej. Producent nie zdecydował się na dołączenie kabla zasilającego. Natomiast pokrótce, jeżeli chodzi o samą budowę ładowarki. Sama podstawka jest wykonana w formie stałej, znaczy to, że nie możemy ją w żaden sposób zgiąć czy schować, jak to miało miejsce w innych modelach Samsunga. Natomiast od góry lekko gumowany plastik bez loga firmy Samsung, natomiast jest napis Fast Charge. Fajnie została wyprofilowana pod telefon, z przodu dioda powiadomień, która świeci się na pomarańczowo, jeżeli telefon się ładuje, bądź na zielono, jeżeli został w pełni naładowany. Dookoła ramka z błyszczącego plastiku, a z tyłu znajduje się port U S B typu C. Również z tyłu mamy otwory wentylacyjne, dzięki czemu ładowarka będzie się chłodziła podczas swojej pracy. Od spodu guma antypoślizgowa, która zapobiega ślizganiu się ładowarki na gładkich powierzchniach. Jeżeli chodzi o zasilanie, możemy tutaj użyć adaptera o mocy pięć woltów i natężeniu dwóch amperów, bądź o mocy dziewięć woltów i natężeniu jeden i sześćdziesiąt siedem dziesiątych ampera. Ładowarka oczywiście wspiera Fast Charge, czyli szybkie ładowanie od Samsunga, no a my za chwilę się o tym przekonamy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Czas poznać wyniki naszych testów. Na pierwszy ogień daliśmy sobie iPhone'a osiem Plus i tutaj wynik był naprawdę zaskakujący na każdej z ładowarek. Najszybciej ładował się na, na ładowarce firmy Spigen, osiągnął czas dwieście szesnaście minut od jednego do stu procent. Natomiast na drugim miejscu była ładowarka firmy hoco. Tutaj ładował się niewiele dłużej, bo tylko i wyłącznie minutę. Czas ładowania dwieście siedemnaście od jednego do stu procent, a najdłużej, co mnie w ogóle zaskoczyło, ładował się na podstawce Samsunga i zajęło to mu dwieście dwadzieścia cztery minuty. Kolejno na testy wzięliśmy Samsunga S osiem Plus i tutaj różnica jest już bardziej widoczna. Najszybciej naładował się na ładowarce Samsunga, było to sto czterdzieści dziewięć minut. Na drugim miejscu była ładowarka Spigena sto siedemdziesiąt cztery minuty, a najdłużej ładował się na ładowarce hoco sto dziewięćdziesiąt pięć minut. I na sam koniec wzięliśmy Samsunga S dziewięć. Tutaj wyniki też zupełnie mnie zaskoczyły. Na ładowarce Samsunga ładował się sto pięćdziesiąt osiem minut, na ładowarce Spigen sto pięćdziesiąt sześć, czyli praktycznie mamy tylko dwie minuty różnicy. No i najdłużej ładował się na ładowarce hoco, było to sto osiemdziesiąt sześć minut. Czyli tutaj tak naprawdę najmniejsze dysproporcje wyszły przy iPhone'ie osiem Plus. E, wydaje mi się, że z tego względu, że nie ma on, e, szybkiego ładowania. Natomiast tutaj, gdzie jest szybkie ładowanie, ewidentnie widać, że na Samsungu czy na Spigenie ta różnica jest znacznie większa niż na ładowarce hoco. Natomiast na hoco też nie jest to zły wynik, bo sto dziewięćdziesiąt pięć dla S osiem Plus i sto osiemdziesiąt sześć minut dla S dziewięć moim zdaniem jest naprawdę dobrym wynikiem. Ale to zostawię już do Waszej interpretacji.
No i nadszedł czas na podsumowanie naszych testów oraz na to, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, które postawiliśmy na początku odcinka, którą ładowarkę byśmy wybrali. No i podstawka firmy Samsung. Jeżeli chodzi o te podstawki, wyglądają one naprawdę kapitalnie. Bardzo mi się to podoba, natomiast cena tych podstawek jest dosyć wysoka, ponieważ kosztuje ona w granicach dwustu dwudziestu złotych, natomiast obsługuje Fast Charge, to jest dużym plusem, ale Spigen jest dużo tańszy, bo kosztuje sto sześćdziesiąt złotych i również obsługuje Fast Charge, również posiada dwie cewki i tak samo czy na Samsungu, czy na Spigenie możemy ładować telefon w poziomie, jak i w pionie. Natomiast jeżeli chodzi o podstawkę hoco, która nie wspiera Fast Charge, bardzo muszę Wam powiedzieć, mnie zaskoczyła i to pozytywnie. Tutaj czasy ładowania nie były o wiele dłuższe niż na ładowarkach z Fast Charge'em, natomiast na iPhone'ie osiem, który nie wspiera szybkiego ładowania, czasy były praktycznie identyczne, różnica jednej czy dwóch minut. Także którą ładowarkę bym wybrał? Jeżeli miałbym iPhone'a, zdecydowanie wybrałbym ładowarkę hoco, dlatego że jest bardzo mała, jest przenośna ładowarka, możemy ją praktycznie wszędzie ze sobą zabrać, przy czym jest najtańsza z nich wszystkich, bo kosztuje osiemdziesiąt złotych, a iPhone czy na tej, czy na Spigenie, czy na Samsungu ładował się niemalże identycznie. Natomiast jeżeli chodzi o telefon z Androidem, to zdecydowanie zastanowiłbym się nad podstawką Spigena bądź Samsunga. Tutaj myślę, że kwestia upodobań. Ja myślę, że bardziej zdecydowałbym się na ładowarkę firmy Spigen, ponieważ te czasy były niemalże identyczne, a jest dużo tańsza od Samsungowej. Ale pozostaje jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, a mianowicie dla kogo ładowarka indukcyjna? Moim zdaniem dla każdego, kto ceni sobie wygodę i odrobinę luksusu. Dlatego, że mając ładowarkę indukcyjną nie męczymy się ze zbędnym okablowaniem, nie szarpiemy się z tymi przewodami, nie ma takiej sytuacji, że braknie nam kabla, czy że kabel nam wypadnie, bo jest za krótki na przykład. Tutaj po prostu podłączamy naszą podstawkę, kładziemy ją dla przykładu, nie wiem, koło łóżka, idziemy spać, kładziemy telefon na podstawkę, a rano telefon jest w pełni naładowany. Jeżeli nam w trakcie zadzwoni, po prostu ściągamy go z pod-, z podstawki i możemy bez problemu rozmawiać. Po skończonej rozmowie odkładamy go z powrotem. A na sam koniec mam dla Was świetną niespodziankę, ponieważ razem z firmą mobile for you postanowiliśmy zorganizować konkurs, w którym możecie wygrać właśnie ładowarki firmy hoco. Do wygrania są cztery sztuki w kolorze białym lub czarnym, w zależności od Waszych upodobań. Co trzeba zrobić? Cały regulamin konkursu zamieszczę w komentarzu pod tym filmem. A na dzisiaj to już wszystko. No i oczywiście, jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję. A my widzimy się już w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, cześć!